Siemaneczko, mordeczki. Tutaj WojtasKidos, tak? WojtasKid. A dzisiaj gramy w coś, czego dawno nie było. A ja to lubię. To tak, zobaczymy, jak mój skład się zmienił przez tam jakiś czas. Dobra, no, nowy sezon był, no trudno się mówi. Dobra. Oho, coś się stało, nie, na żywo. To park, tak zrobimy, bang, bang. Tak. Teraz jeszcze druga. Paczuszka osiemdziesiąt plus. Dobra, bang. Bang, bang. Tak, tak. To tak. Sorry za taki głośny dźwięk, ale to nie ode mnie. Jeszcze liska. Dobra, to otwórzmy. Nie! Nie, nie ma. Drabina jakaś. Podwójny walkout! Super! Podwójny walkout, co jest? Opłacało się. Ile? Ej, co jest? Nie no, tu, tu niewymienne. Kowel! Ej, ja mam De Jonga. A, nieważne. Ej, nie no, ale kozacka paka. No zobaczcie. Co to jest? S O L O. No to super. Nieważne, nie pytam. Ym, chciałem paczkę otworzyć. Yy, to, to super. Ja tu mam szczęście. I to jest nagrane? Ja mam nadzieję, że to jest nagrane.
Chyba. Ale może coś w środku? Um, no dobra, Kimi, ale trochę dostaję. To są na, na wymianie, więc to mi trochę przeszkadza, że, że, że to... Ale dobra, zmieńmy skład trochę. Nasz ukochany klubik. I, i, i zobaczcie. Tak się prezentuje. Karta siedem jeden... No kurde. L O. Dobra, zmienimy L O. Ale co to zależy? To, to dobra, takie same zgranie. L P, dobra. To zobaczmy, czy też jest jakaś. Aha, mam, mam. Gomsas. Aha. A, dobra, nie opylało się, nie opylało się, nie opylało się, widzę, widzę już. Czekaj, a tak? Czekaj, teraz to się... Ale ja nie wiem, ile on ma. Tak, czekaj. Tak zrobię? A, no kontrakt na siedem. No to nie. Trochę, troszkę za mało, żeby mógł grać u mnie. Ale to tak. Tak się na razie prezentuje. Ławeczka. Tego i Cartiego mógłbym. Tutaj takiego Osimhena mam. Z Sanchezem. I Osimhena chyba. No dobra, to by wyszło na dobre, ale... Czy serio? To się nie opyla. Będę pewnie w... Ja w, pewnie w środku meczach nie będę się odzywał, bo... Bo niestety tego nie umiem wyciszyć. Dobra, zagrajmy jakiś meczyk. <laughs> Musimy chyba zagrać jakiś meczyk, co nie? I to jest tu tak, tak naprawdę najgorsze. Dobra, robię tak. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie. Nie wiem. Ale chyba słychać. Pomaga jest, pomaga mi to, że to jest taki zero zgrania.
Czyli oni to losowo postawiali. To jest akurat fajne, żeby losowo to zostawiali, bo to... Ej, czekaj, ja nie wiem, czy... Czy tych ludzi słychać.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
Słychać! Słychać, słychać, no nie, dobra.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że spotkanie dostarczy nam wielu emocji. Jeszcze długo będziemy o nim dyskutować. Teraz będzie niebezpiecznie!
Nic nie mówiłem.
Gol! A więc nie musieliśmy
To tak. Nic nie mówiłem, że nic nie zrobię w tym meczu. Wydałem się nic, że nic nie zrobię.
zbyt długo czekać na pierwszą bramkę.
Ale ale guerrilla z ciebie, wiesz? Podol.
Spójrzmy na powtórkę gola.
Messi.
Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić.
Podolski! Bramka!
Co on robi?
Chociaż zaraz, chwileczkę.
Nie.
Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
No, ja nie wiem, ale był, ale...
I teraz przejmują piłkę.
Spokojnie! Spokojnie! Wow!
Trippier.
<laughs> Jak piła ochronę, co oni grać nie potrafią.
Fofana. Nie udało się utrzymać piłki.
Podanie.
Grealish. I tracą teraz posiadanie piłki. Podjęła ryzyko w obronie, brawo!
Słaby gracz nie potrafi.
Ależ okazja teraz! Tak!
No dobra. Zamiast tak, lewy gracz. Nie potrafi.
Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę. dwa do zera. Gramy dalej. Piłkę ma Estupinian.
Super.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na... Weszło! To jest hat-trick!
Jest. Ja się nie pytam.
Gol, gol i znowu gol.
Serio.
Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie.
Ma najlepszy ale no zespół Te, tego nie powiem.
W pełni zasłużony wyczyn.
Widzowie. Nie no. A wy jak to wygram mecz, to zostawić chociaż łapeczkę.
No i po ataku zagrożenie minęło.
Osoba jest naprawdę. O łapkę. Łapkę. Serio. Łapkę w dzwonek.
Kieran Trippier. Piłkę ma Estupinian. I strata posiadania piłki.
A to wam jest mi nic nie robi jeszcze jest.
Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Oho! Super.
I mamy stratę.
Ej, to akurat ja
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Proszę Państwa, kolejna
ja nie pytam, ja nie ja nie pytam, ja nie pytam, serio, ja nie pytam. Oni się kupiają.
bramka. Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Dobra, nie.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
O, o.
No i po ataku dobra interwencja. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Szansa Lewandowskiego. Coś niesamowitego. Jeszcze jedna bramka. No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki.
Właśnie co się stało z linią obrony, bo nie potrafię grać.
Brawo!
Błąd, strata piłki. Okazja może być groźnie. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Korner wznowią z narożnika boiska.
Bang. No i do końca boiska. Bang, bang, bang.
Piłka skierowana do Jesusa Navasa. Spalony, źle się ustawił.
Amel Majri. Mało ma miejsca.
To się zdanie trzy.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol! Zdobywa teraz bramkę! W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie.
Raczej, może nie koncert dwóch, jednego zespołu. Dwóch piłkarzy. I po lewej i Podolski się nie On, on
Grealish przy piłce. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie mecz będzie bardziej wyrównany. Jak dotąd grała tylko jedna drużyna.
No, nie, to ciekawe było w ogóle.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Tak, ja
Uwolnił się spod krycia. Okazja! Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Robert Lewandowski. Szansa Lewandowskiego. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Lewandowski ma teraz piłkę. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Nie udało się utrzymać piłki. Zawodnik leży na murawie, sędzia przerywa grę. Nie chodzi o sam faul, tylko żeby pilnie zaopiekować się kontuzjowanym piłkarzem.
O kurde. Ostro.
I będziemy mieli rzut sędziowski.
Nie, serio. O, nie.
Nieudane podanie i przechwyt.
Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Ale to nie próbuję, żeby został
Debinia. O, i to był książkowy odbiór piłki. Podolski. Uwaga, będzie okazja! Z piłką Robert Lewandowski. Broni! Uwaga! Ale nie, nie, wróć to tempo. Jest chorągiewka w górze, mamy spalonego. Pewnie w obronie. Okazja przed nim teraz. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Odzyskana piłka. Dobre zachowanie.
Santiago Albert. Santiago Albert. Te esperan tus hijas Julia y Eva en la escalera de la grada tres.
Teraz Osimhen. Mija teraz bez kłopotu. I udana interwencja. To może być gol! Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Urywa się kryciu. Debinia wkracza do akcji i odbiera piłkę. Teraz Sam El Majri. Nie, nie daje się zaskoczyć. I udało się zablokować. Zduszony ten strzał. Znów świetny blok. Teraz Sam El Majri. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Będzie zatem rzut rożny. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Blokuje uderzenie.
No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. No i po ataku zagrożenie minęło. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? I to tyle. Koniec meczu. Takim występem zasługuje.
Występ indywidualny, istny koncert solowy.
Dobra. No to zakończymy. No to. No to co robimy? Zostawcie jeszcze raz. Jeszcze raz proszę, zostawcie subika. Aha. Ja robimy. Dobra. A my możemy chyba zakończyć ten film. Tak?